No dobra wiadomość jest taka, że InfoSport się rozwija. Jak się InfoSport rozwija, to proszę Państwa, no nie bardzo tutaj na tej platformie, o której teraz tutaj mówimy i tutaj w znanym Państwu takiej oprawie medialnej. Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że już od przyszłego tygodnia rusza InfoSport w wersji takiej English, <laughs> w wersji angielskiej i dostępnej, przede wszystkim kierowane treści będą do widza, do odbiorcy zagranicznego, nie polskiego, proszę Państwa, bo tutaj nikogo nie obrażając, jak to się mówi, tutaj niczego dobrego człowieka spotkać nie może. Planowany jest start nowego InfoSport pod inną nazwą w wersji angielskiej. I właśnie tak to jest planowane. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Myślę, że jeżeli nie w przyszłym tygodniu, jak będzie jakiś poślizg czasowy, no to będzie, ale docelowo InfoSport chce się rozwijać i po prostu wejść na rynki zagraniczne, Na koniec, jeżeli zostanie zrealizowany, sfinalizowany pomysł wersji angielskojęzycznej InfoSport, no to myślę, że już nie będzie takiej transmisji, tak jak teraz robimy to, tylko tam będą normalne spotkania, takie na live, na żywo, z różnymi fajnymi, ciekawymi ludźmi. W ogóle inna taka oprawa medialna jest tutaj brana pod uwagę. No i dlatego myślę, że nawet studio, które jest też, przychodzi już teraz takie, ojej, już byście nie poznali tego studia, które wcześniej wam pokazywałem. <laughs> No i w każdym razie, jak to się mówi, to wszystko przed nami. Do zobaczenia, do usłyszenia z wyrazami szacunku i na koniec powiem, nigdy więcej nie będzie żadnych transmisji ze zwierzyńca. Do zobaczenia, do usłyszenia, pozdrawiam, cześć. Zapraszam na InfoSport w wersji polskiej. Na hej.